No cześć, witam wszystkich na moim kanale Tarot Empatii. Jak zapowiedziałem we wcześniejszym filmie na, z czytaniem na pełnię Księżyca, jest powrót, wielki comeback tutaj na moim kanale na YouTubie z czytaniami, a więc, więc przechodzimy teraz też do czytań dla poszczególnych znaków zodiaku na, na miesiąc wrzesień. Słuchajcie, mam, mam, znalazłem sobie w swoim zeszycie z rozkładami taki fajny, krótki, ale fajny rozkład. Tylko tutaj kiedyś zresztą robiłem na kanale i e, przyznam szczerze, że nie mam żadnego wstępu, <laughs> żadnego wprowadzenia przygotowanego dla Was. E, więc myślę, że tak jak powiedziałem wcześniej, tak, e, cieszę się, że wróciłem. Mam nadzieję, że to jest taki, to będzie taki stabilny powrót już na stałe. No natomiast wiem, że wiem, że mam jeszcze jakby dosyć dużo różnych zajęć, przynajmniej w tym roku, na pewno w tym roku, zobaczymy jak będzie w przyszłym i gdzieś to nie działa na korzyść takiego, takiego kreowania takiej przestrzeni, zajmowania się kanałem na YouTube, no bo po prostu wymaga to poświęcenia trochę czasu, trochę uwagi i nie zawsze niestety tym, taką przestrzenią dysponuję, ale nie, nie chcę narzekać, bo, bo jakby to jest moja decyzja i, i czy pójdę w jednym kierunku, czy w drugim kierunku, to jest tylko i wyłącznie moja decyzja. Mam nadzieję, że tu ze mną jesteście i że mnie wspieracie, żebym jednak na tym kanale był e, i, i robił te rozkłady. E, wierzę, że mają, mają swoją wartość. E, I tyle. Zapraszam Was teraz do czytań dla Waszych znaków zodiaku na, na miesiąc wrzesień. Przechodzimy teraz do czytania dla lwa. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, o jakich potrzebujemy wiedzieć, dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. Dobrze. Krótki rozkład, słuchajcie, cztery karty tylko. Najpierw to, z czym musicie się zetknąć, co trzeba przyjąć, to co odchodzi, przeszłość, jakby przyszła perspektywa i to, co nadejdzie, przyszła perspektywa. A na górze jedna karta, która reprezentuje was. <coughs> Przepraszam, w tym rozkładzie. Um, no dobrze, co trzeba przyjąć? Karta, która łączy tą przeszłą perspektywę i spaja jakby z tą przyszłością, z tą przyszłą perspektywą. Dziesiątka buław.
Nie jestem przekonany o tej realizacji dziesiątki buław. Mam wrażenie, że absolutnie nie ma nic wspólnego z, um, z tym, o czym ta dziesiątka buław mówi. Mam te, te buławy, które idą jakby w niebo, więc to dla mnie są taką reprezentacją tej energii otwierającej, podczas kiedy dziesiątka buław jest tą energią zamykającą. Tak, to, ten wysiłek, który trzeba włożyć w dojście do celu, obowiązki, przed którymi ciągle stoimy, wzięliśmy sobie je sami jakby na, na siebie, ale to um, nie ma znaczenia, tak, bo one e, w jakiś sposób nas przygniatają do ziemi. Mamy w, mamy w sobie siłę, żeby przez to przejść, e, ale to jest resztka siły. E, no i jakby mówię, energia ściągająca w dół. Natomiast tutaj na tej karcie w ogóle jakby jest całkowita otwartość na niebo, e, więc mam wrażenie, że nie, nie, nie ma w tej, w tej talii tutaj tej dobrze, dobrej reprezentacji tej dziesiątki buław. Natomiast jeśli mielibyśmy się skupić na samym znaczeniu, no to na tym jakby z czym trzeba się skonfrontować, no to ewidentnie z jakimiś obowiązkami. Ich może być dużo, dlatego nas przygniatają, dlatego dominują jakby naszą rzeczywistość, ściągają naszą perspektywę w dół, ale mogą też po prostu być, to może być po prostu coś, co jest bardzo istotne. To, co jest ważne przy dziesiątce buław, to to, żeby powiedzieć, że to jednak jest pewnego rodzaju taka, fin, tak, taka finalny moment, jakaś taka finalna scena w naszym życiu. Jakieś wątki, jakaś historia zmierza ku końcowi, bo to jest dziesiątka, tak? A dziesiątki zawsze zamykają cykl. Akurat w przypadku dworu, tego ognistego dworu buław, to zamknięcie cyklu jest takie ciężkie, tak? Jest takie, jakby się nigdy nie chciało skończyć, ale ono się w końcu skończy. E, dojdzie do tego. To, co można z niego wziąć, no to jakby mieć tą świadomość tej wewnętrznej siły w sobie. Chociaż ja mam świadomość, że to nie zawsze jest pocieszające. Co było wcześniej? Jaka była wcześniejsza perspektywa? Mamy, słuchajcie, królową, królową mieczy. A więc jakaś taka czysta perspektywa, może trochę krytyczna, może taka trochę na zimno przeprowadzona. Zastanawiam się, oczywiście przy przypadku e, kart dworskich zawsze trzeba pamiętać, że to nie musi być tylko energia jakaś taka bardziej em, ogólna, to może być jakaś konkretna osoba z otoczenia, która coś powiedziała. W przypadku królowej mieczy e, to może być coś mądrego, ale też bardzo bolesnego, tak, bardzo takiego zimnego, powiedzianego na zimno. To nie zawsze musi iść. To nie zawsze musi być taka, wiecie, mądrość w rozumieniu, że no czasami jakby słowa prawdy są w jakiś sposób, e, nie wiem czy krzywdzące, ale takie trudne do, do przyjęcia. To może być po prostu taki kąśliwy komentarz, <clears throat> który gdzieś był w przeszłości.
E, ale to może być też decyzja. To może być decyzja. Co prawda Królowa Mieczy nie jest taką kartą takiej stricte decyzyjności jak w przypadku Króla Mieczy. To nie jest taka karta autorytetu, który jakby nas e, tak strukturalizuje, wkłada w pewną rolę, wymaga od nas jakiego, podjęcia jakiejś aktywności, jakiejś oceny, jakiegoś działania. W przypadku e, Królowej Mieczy mamy jednak tą taką przestrzeń bardziej refleksyjną, często autorefleksyjną. Ale na pewno jest tutaj bardzo silny ten element tego krytyka wewnętrznego, więc ja bym raczej, gdybym miał to podsumować jednym słowem, tą przeszłość, to byłaby jakaś krytyka po prostu. Czy wyrażona w waszym kierunku, czy to przez was z, e, w jakiś sposób wy, wygenerowana? No <clears throat> tutaj już jakby trudno to powiedzieć przy czytaniu ogólnym. No, e, natomiast ewidentnie, ewidentnie mam wrażenie, że ta dziesiątka buław, czyli ten trud, który tutaj się pojawia, e, on miał jakąś kontynuację w innej formie, tak jakby, tak jakby też wcześniej nie było tak różowo. Jaką mamy przyszłość? Mamy dwójkę kielichów. Porozumienie, być może jakąś pomocną dłoń, która przychodzi z, z zewnątrz od drugiej osoby, być może właśnie jakiegoś rodzaju ukojenie w relacji. Gdyby pomyśleć właśnie o takich elementach em, relacyjnych, o to, to czytanie, tak, zinterpretować w takich elementach stricte relacyjnych, to ja bym powiedział, że właśnie po takim momencie konfliktów, jakichś przepychanek słownych, jakiejś takiej ciągnącej się niefajnej sytuacji, która trwa i trwa, przyjdzie w końcu porozumienie, tak, przyjdzie zrozumienie, być może zrozumienie drugiej strony i to może być zarówno jakby z waszej strony <clears throat> takie wzięcie, to znaczy wy jakby przyjmiecie czy, czyjąś perspektywę i bardziej może, nie wiem, z wyrozumiałością, może bardziej empatycznie na tę osobę spojrzycie, a być może to będzie właśnie w waszym kierunku, tak, czyli że to ktoś spojrzy na waszą sytuację i powie, no to osoba wcale nie miała tak łatwo, tak, to wcale nie jest takie oczywiste to, co ona robi, to z czym musi się e, e, uporać. Może wymaga właśnie mniej tej energii Królowej Mieczy, mniej tej, mniej tej kąśliwości, mniej takiego podsumowywania albo wytykania błędów. E, bo czasami jakby to już, to już nieważne, te błędy są nieważne, tak? Chodzi o to, żeby coś skończyć jakkolwiek bądź. Żeby po prostu się skończyło. Eee, może to być też oczywiście w przypadku tutaj tego czytania ta dwójka kielichów może oznaczać po prostu to, że e, mamy pewną taką sytuację happy endu, bo to jest taki mały happy end, ale też e, może ta e, karta mówić o tym, że po prostu e, pewien jakby taki czas e, trudu się skończył i nadszedł czas relaksu. No to dwójka kielichów tu jest mocno taka relaksująca właśnie w, w tej talii.
Tak jak mówię, ona ogólnie bardziej mówi o, o takiej mądrości płynącej z byciu w relacji, z wszystkimi plusami i minusami, tak, z tą świadomością, że w relacjach nie zawsze jest dobrze. E, zobaczmy sobie teraz, kim wy jesteście w tym czytaniu, gdzie wy jesteście, może nie kim jesteście, ale gdzie jesteście. I mamy cieka- bardzo ciekawą kartę, kartę Księżyc, bardzo niejednoznaczną, bo to jest karta ukrywania e, prawdy. To jest karta jakby niewidzenia rzeczywistości taka, jaka jest, tak? Wszystko nam się wydaje, że nawet dobrze widzimy, ale to jest takie zniekształcone. I teraz zastanawiam się, czy to wy jesteście niezrozumiali dla otoczenia, czy to was się źle odczytuje w jakiś sposób, e, czy to wy coś ukrywacie. I może stąd jakieś ten, ten, te problemy takie porozumiewawcze, taki jakiś taki, wiecie, brak klarowności. Bo jeśli jestem niejasny do odczytania, to ludzie się do mnie dystansują. I co za tym idzie właśnie, może być tak, że ja jakby potem komunikaty, które do mnie przychodzą, moje potrzeby, które ja mam, e, nie zostaną spełnione, tak? Jakby źle się potem jest takie, wiecie, brak takiej równowagi jest relacyjnej. E, może ta karta też po prostu mówić o tym, że w tej sytuacji, w której jesteście, że tak naprawdę chodzi o coś innego. Być może wam, bo to ta karta reprezentuje was. Może być tak, że to, co manifestujecie, to, co pokazujecie, i to by mi się zgadzało z tą problematyką dziesiątki buław, tak? Bo jeśli nie... Mm, jeśli coś robimy, ale nie robimy tego w zgodzie z sobą, bo tak naprawdę chcemy robić coś innego, to ta rzeczywistość jest taka ciężka, nie? Trzeba się gdzieś tam e, z tym męczyć w środku. E, ta jakby ta, mm, te zadania, przed którymi jakby stajemy, one nagle tak są w oporze względem nas. Więc e, może być tak, że gdzieś w tym wszystkim chodzi wam o coś zupełnie innego i te rzeczy, które realizujecie tutaj na tej przestrzeni tych trzech kart, które się tutaj zadziały, one w jakimś sensie nie są o was. I stąd jakby ta, tak jak mówię, stąd, no bo mamy taką, nie? Mamy tą trudność dziesiątki buław, tę taką jakąś ironiczność e, Królowej Mieczy, no i niby to szczęście dwójki kielichów, ale to jakoś nie do końca ze sobą współgra, takie to są bardzo różne energie. I tak jakby tam chodziło o coś innego zupełnie. Nie wiem, może głębiej można by poszukać. No księżyc sugeruje tak, że ta prawda leży gdzieś w środku. Ona może być trudna, może być nie do końca zrozumiała, może być nie do końca akceptowana, natomiast faktycznie leży gdzie indziej. E, więc tak bym zasugerował to jako księżyc. Być może, e, nie chcę powiedzieć, że oszukujecie, w każdym razie nie oszukujecie w taki sposób, wiecie, intencjonalny, żeby kogoś okłamać, tylko raczej w taki sposób, żeby może ukryć to, co cenne. Albo sami, same nie do końca zdajecie sobie sprawę z tego, co naprawdę jest dla was, e, nie wiem czy ważne, ale może to, co jest dla was potrzebne.
Eee, może nie macie na to czasu, bo ta dziesiątka buław jest taka absorbująca. Może gdzieś to zamknięcie się jest efektem tego, tej, tego sarkazmu, tej królowej mieczy, który gdzieś się pojawił. Mhm. A może to jest właśnie trochę też takie wejście w świat marzeń, bo księżyc o tym może mówić, wejściu w świat marzeń, a i ta dwójka kielichów trochę to potrasowywuje właśnie, tak podkręca ten, tą interpretację. Że, że mamy taki duży dysonans między tym, co mamy w głowie, tym, co mamy w środku, a tym, co, co jest naszą rzeczywistością. I wtedy e, warto się zastanowić, gdzie jest wyjście z tej sytuacji. Okej, słuchajcie, dziękuję bardzo, zostawiam was z tym czytaniem e, i do usłyszenia e, w kolejnych filmach. Pa, pa.